Witam w kolejnym odcinku z cyklu W cztery oczy. Dzisiaj naszym gościem w studiu jest parlamentarzysta poseł Tomasz Nowak. Dzień dobry, panie pośle.
Witam panią, witam państwa.
Wyemitowaliśmy niedawno na naszej antenie materiał o sprawiedliwej transformacji, o tym, że Frans Timmermans ogłosił w Katowicach, że Komisja Europejska zaakceptowała plany dla naszego regionu i dla naszego kraju. Z jednej strony górnicy, związkowcy ucieszyli się, że będą wreszcie pieniądze, bo jest program zaakceptowany, ale okazuje się, że związkowcy trochę hamują ten hura optymizm, ponieważ tak naprawdę nie wiadomo, kiedy te pieniądze do naszego regionu spłyną fizycznie. Czy to zatwierdzenie przez Komisję Europejską planów ma w tym momencie jakieś znaczenie? Czy to jest jakiś duży krok w pozyskaniu tych pieniędzy unijnych dla naszych górników, dla naszego sektora, który, mówiąc kolokwialnie, za chwilę zwinie się?
Dokładnie 2018 rok zaczęliśmy pracę nad Funduszem Sprawiedliwej Transformacji. Pełnomocnik marszałka Maciej Sytek, bardzo aktywny w tej sprawie, ale też społecznicy tutaj od nas i zaczęliśmy bardzo poważnie rozmawiać, że musi być fundusz, który przeprowadzi nas przez najtrudniejszy okres. I tylko, że uważaliśmy, że ten najtrudniejszy okres dla naszego regionu będzie troszeczkę później, a na skutek zmian, które są związane z ekonomią funkcjonowania węgla w ogóle, ale węgla brunatnego również, ten proces przyspieszył, zwłaszcza że nie powstała nowa odkrywka, która miała powstać od 2015 roku do 2018 roku. PiS blokował odkrywkę Ościsłowo. W tym momencie PAK tak naprawdę nie ma wystarczającej ilości węgla, żeby produkcja tego węgla, tej energii z węgla była do 2030, jak zakładaliśmy. W związku z tym skrócenie czasu, zaczęliśmy monitorować rząd, żeby rząd obok tego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji zrobił dla nas ustawę kompensacyjną dla naszego regionu, bowiem stąd przez kilkadziesiąt lat pochodził prąd dla całego kraju i tutaj nastąpiła eksploatacja środowiska, na przykład stosunki wodne i tak dalej, to wiemy to wszystko. No niestety rząd do tej pory tej ustawy kompensacyjnej dla nas nie zrobił. I jesteśmy tylko z tym Funduszem Sprawiedliwej Transformacji, Europejskim Funduszem, a nie mamy żadnej pomocy finansowej ze strony rządu dedykowanej naszym górnikom, bo irytujące jest, jak ja mam na Komisji Energii, w której jestem wiceprzewodniczącym, Rozpatrywać tylko pomoc dla Śląska, dla górników ze Śląska, bo przy likwidowaniu tam kopalni oni mogą dostać stosowne odprawy, emerytury, ustawy są dedykowane, a tymczasem dla naszego regionu nie ma nic. Mimo że jako klasa polityczna domagamy się tego, ale no, my się domagamy jako opozycja. Rząd PiSu nie chce nic tutaj dać dla Wielkopolski Wschodniej, jak na razie. Ba, górnicy przygotowali projekt, który właśnie ustawa obywatelska, mimo że 15 podpisów posłów PiSu, bo wystarczyło, żeby ta ustawa trafiła pod obrady Sejmu.
Tak, ustawy obywatelskiej, tak.
Ba, ja zrobiłem spotkanie, zaprosiłem związki zawodowe, zrobiłem spotkanie z ministrem Pyzikiem wtedy, ministrem aktywów w maju tego roku, gdzie domagaliśmy się wszyscy, był też prezes Woźny, wszyscy domagaliśmy się tego, żeby ta ustawa stała się ustawą rządową, żeby ona zaczęła funkcjonować. No i minister Pyzik nam obiecał, że do 13 czerwca zapadną decyzje. <laughs> Ale mamy już grudzień i tych decyzji jak nie było, tak nie ma, jak ich nie było od 2018 roku, tak nie ma nadal.
Grudzień.
W związku z tym o dziwo okazuje się, że my w tej chwili mamy do dyspozycji tylko pieniądze z Unii Europejskiej. 414, 415, bo tam jest 414 800 milionów euro do dyspozycji, czyli ponad 1 600 000 000 dla naszych czterech powiatów, bo to Konin, Koło, Turek i Słupca.
Mhm.
To są olbrzymie pieniądze. Pracował nad tym planem sprawiedliwej transformacji sztab ludzi. To byli samorządowcy, to byli przedsiębiorcy, to byli również związki zawodowe, związkowcy.
Związkowcy, tak.
I tam jest na przykład rubryka związana, czy środki dedykowane tylko i wyłącznie górnikom odchodzącym z pracy.
Na programy pracownicze stricte, tak.
Na programy pracownicze, ale nie tylko, ale to tam jest. No i teraz w tej chwili z panem prezesem Maciejem Sytkiem, w momencie, kiedy już ten fundusz na terenie Unii Europejskiej został klepnięty, jeździmy, żeby spotykamy się w gminach poszczególnych i chętnie odpowiemy na każde zaproszenie każdego środowiska, żeby się spotkać. Chcemy objechać wszystkie gminy po to, ażeby pokazać możliwości tego funduszu. Możliwości tego funduszu. Bo one są, no na przykład byliśmy teraz w Starym Mieście w remizie strażackiej i zaczęliśmy mówić, co w tej remizie można by z tego funduszu zrobić, pomijając już sprawy górników, przedsiębiorców i tak dalej. Czyli jest tam wiele zaszytych programów, które mogą być bardzo korzystne dla naszego regionu.
Chociażby osiąganie efektywności energetycznej poprzez termomodernizację, odnawialne źródła energii.
Tak jest, tak jest, tak jest. Bardzo duży taki zestaw działań. I fajne rozmowy, ale tam padają pytania górników na przykład. No, my będziemy zwolnieni Może już w styczniu, może w lutym, mówimy o Jóźwinie 2B, o górnikach.
No, pracownicy kopalni zwalniani są już od 2018 roku sukcesywnie.
Tak.
Najpierw powiat turecki, teraz odkrywki już zamykane będą kolejne, już niektóre zamknięte drzewce na przykład i kolejne będą zamykane za chwilę, czyli ten proces już trwa, czyli oni już czasu nie mają.
Ale program jest dedykowany od 2018 roku, czyli jeśli ktoś stracił pracę od 2018 roku, a ma udokumentowaną, także będzie mógł skorzystać z tych zaszytych
Ale to mówimy o tych pieniądzach ze sprawiedliwej transformacji, a nie mówimy o ustawie, jeśli chodzi o odprawy dla tych, którzy odchodzą.
transformacji. No nie. Bo jej nie ma i ja nie wiem, czy będzie. Co prawda słyszałem ostatnio, że może przy okazji NABE, to jest taka Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego, może przy tym będzie, ale ja wątpię w ogóle, że to NABE powstanie, bo już powstaje tak samo jak inne sprawy związane z bezpieczeństwem energetycznym i bezpieczeństwem pracowników od wielu, wielu lat i nie powstają.
Panie pośle, ale górnicy przede wszystkim pytają, kiedy będą te pieniądze, ponieważ pojawiły się niepokojące informacje, że jest zagrożenie, że może ich nie być tak samo jak KPO, w związku z tym, że są one obwarowane warunkami. Nasz rząd musiałby spełnić warunki dotyczące praworządności i wykonać kamienie milowe, które zresztą premier Morawiecki sam wynegocjował w Brukseli.
Tak jest, premier Morawiecki wynegocjował te kamienie milowe i podpisał się pod nimi, ale minister Ziobro to zakwestionował. <laughs> I zakwestionował w ogóle całego premiera w tym momencie, no bo co premier mówi, że to zrobimy, a Ziobro mówi hola, hola, nie zrobimy. A jak nie zrobimy, mimo że premier Morawiecki to podpisał, no to nie spełnimy warunków, żeby dostać pieniądze. Aczkolwiek Fundusz Sprawiedliwej Transformacji nie podlega tej warunkowości, przynajmniej teoretycznie. On w pewnej części ma tam zaszyte też pieniądze, które są zbliżone do Krajowego Planu Odbudowy i te mogą być zagrożone, ale generalnie fundusz
To są te, które są przewidziane dla całej Wielkopolski.
to są pieniądze strukturalne dla całej Wielkopolski, to w regionalnym programie operacyjnym, który będzie się teraz Fundusz Europejski dla Wielkopolski nazywał. To tak, ale w samym programie Fundusz Sprawiedliwej Transformacji część jest tego uwarunkowania nie ma, więc myślimy, że te pieniądze już się pojawią. Natomiast premier Morawiecki szuka w tej chwili na gwałt poparcia, żeby zrealizować jakiekolwiek kamienie milowe, żeby te pieniądze się pojawiły. Ja ostatnio w poprzednim tygodniu też poszedłem takie spotkanie do klubu PSL-u, gdzie premier Morawiecki chciał się dogadać w sprawie ustawy tak zwanej 10H, ustawy wiatrakowej, żeby PSL i inne środowiska opozycyjne poparły, bo Ziobro nie popiera.
Poparły w Sejmie.
No, to są takie zabawy, bo to jest dramat, że my wisimy na Solidarnej Polsce. Takie olbrzymie pieniądze wiszą na Solidarnej Polsce, na Na jakimś chciejstwie albo niechciejstwie ministra Ziobry.
Kilkunastu osób tak naprawdę.
Kilkunastu osób. No. I partii, która ma poparcie śladowe w partii bardzo antyeuropejskiej, sceptycznej, która chce nas wyprowadzić z tej Unii Europejskiej. To jest po prostu dramat, że PiS pozwala sobie na to, żebyśmy my wszyscy jako obywatele poczuli się zagrożeni. Przecież pojawienie się tych pieniędzy spowodowałoby zmniejszenie inflacji chociażby. To są dramatyczne sprawy.
Jeśli już jesteśmy przy pieniądzach, to porozmawiajmy może o tym, o rekordowej kwocie, jaką rząd przekazał na funkcjonowanie telewizji, która według ustawy powinna być publiczną, pełnić pewną misję. Co opozycja na to? Prawie 3 miliardy złotych na funkcjonowanie telewizji polskiej.
A zarazem widzimy na Facebookach, ale w realu spotykamy się z dziećmi, które umierają, rodzice zbierają dramatycznie pieniądze, żeby uratować te dzieci, ale także pieniądze na hospicja, pieniądze na szpitale. Wie pani, jak szpitale są zadłużone straszliwie, szczególnie powiatowe, ale te również. Ja nie wiem, jak będzie funkcjonowała służba zdrowia tak dramatycznie w tej chwili niedofinansowana. Przecież te pieniądze powinny być przeznaczone na to, co jest najważniejsze, na ratowanie życia ludzkiego, na bezpieczeństwo każdego człowieka, a tymczasem przeznacza się je 2 miliardy 700 milionów. To są olbrzymie pieniądze, przeznacza się je na propagandę. No, jest rok wyborczy, do tej pory 2 miliardy było przeznaczone. Teraz zwiększają to o 700 milionów, no bo zobaczmy, jaka według nich jest w takim razie faktyczna inflacja. To jest inflacja nie 17%, tylko jakieś 35%, 40% może, nie wiem, to jest dramat. No. I to przeznaczają na telewizję publiczną i ba, jeszcze chcą zmienić pilota nam wszystkim, żebyśmy my tylko tę publiczną telewizję oglądali, żeby było 1, 2, 3, plus wprowadzili w tej chwili to, że na platformach tych wszystkich cyfrowych nie ma telewizji takich, które nie są telewizjami publicznymi, ogólnie dostępnych. No to
To tak w przenośni, że będą nam programować pilota, bo chodzi o to, żeby właśnie dostarczyciele, operatorzy programów, kanałów telewizyjnych mieli tak poustawiany program, Wyjaśnijmy tutaj widzom, żeby pierwszych 5 programów było emitowanych przez Telewizję Polską.
tak.
Ale czy to jest zgodne z konstytucją?
No nie, no bo wszyscy jesteśmy równi, a tutaj robi się wszystko pod to, żeby TVP mogło być tym, który będzie zagospodarował wyobraźnię ludzi, szczególnie w roku wyborczym. To jest bardzo, bardzo niebezpieczne również dla procesu wyborczego, bo to pokazuje, że PiS nie chce przeprowadzić wyborów, które będą wyborami obiektywnymi, równymi, które będą wyborami, gdzie my świadomie podejmiemy decyzję. Bowiem sącząca się propaganda może z każdego najbardziej odpornego mózgu zrobić, no niestety, odbiorcę treści, które są jedne, jedyne i prawdziwe. Tak było w socjalizmie.
No niestety, ale takie rzeczy się dzieją. Panie pośle, dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Miejmy nadzieję, że następne nasze spotkanie będzie trochę bardziej optymistyczne, że już będziemy mogli powiedzieć, że coraz bliżej są te pieniądze unijne dla naszego sektora energetycznego, dla naszych mieszkańców, dla naszych przedsiębiorców, żeby rynek pracy u nas diametralnie się nie skurczył w ciągu tych dwóch najbliższych lat, kiedy energetycy i górnicy będą odchodzili ze swoich zakładów pracy.
Robimy odwołanie, złożyliśmy wniosek na odwołanie ministra Ziobry. W przyszłym tygodniu w Sejmie będziemy głosować. Jak się zachowa rządząca partia? Czy poprze ten wniosek o odwołanie?
Arytmetyka sejmowa wskazuje na to, że najprawdopodobniej wasz wniosek zakończy się niepowodzeniem, ale
A tym samym te pieniądze nam się coraz bardziej będą oddalać.
dziękuję bardzo, dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.